Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was na odcinek z prezentownikiem, z prezentownikiem e, świątecznym, budowlanym, remontowym, e, świątecznym, ale nie tylko, bo takie prezenty myślę, że przydadzą się każdemu mężczyźnie, niezależnie od okazji. W zasadzie też nie tylko mężczyźnie, bo i kobiety lubią majsterkować i kobiety em, potrafią dużo zrobić w domu, e, czy, przy to, czy to przy budowie, czy to przy remoncie, naprawdę sporo potrafimy zdziałać. Więc zapraszam Was serdecznie na takie moje pomysły i moje propozycje tego, co kupić osobie, która mm, zaczyna budowę domu, albo wkracza w dorosłość, albo jest majsterkowiczem, albo po prostu swojemu mężczyźnie, tylko musicie wtedy zrobić rozeznanie, co już ma. Pierwszą rzeczą, o której nie mogłabym nie wspomnieć, jest oczywiście wkrętarka. Wkrętarka przyda się w każdym domu, wkrętarka w każdym domu musi być. Wydaje mi się, że chyba najlepiej taka bezprzewodowa. Jeśli macie jakiś większy budżet, to najlepiej z ładowarką i z jakąś dodatkową baterią. Wkrętarka przyda się do wszystkiego, czy to do powieszenia obrazka, czy to do wybudowania domu. Jest potrzebna zawsze i wszędzie, także dobra wkrętarka na pewno każdą osobę bardzo, bardzo ucieszy. Jeśli chodzi o modele, które my mamy, to my mamy jedną z Boscha, z tej takiej serii niebieskiej, która jest niby profesjonalna, a jedną mamy z Makity i obydwie sprawdzają się całkiem fajnie. Tą Makitą Oskar obleciał całe nasze sufity w domu, więc myślę, że jak najbardziej możemy polecić. Kolejną rzeczą, która uważam, że jest bardzo fajnym gadżetem i bardzo przydatna w takich właśnie pracach budowlano-remontowych, to jest poziomica laserowa. E, czy to z jakimś uchwytem, czy to styczką, to jakby już Wam zostawiam pole do manewru, w zależności od tego, do czego ma ona służyć. Fajnie by było, jakby była taka trzysta sześćdziesiąt stopni, że rzuca ten laser po całości. No i z jakimś tam dobrym żyroskopem, żeby łatwo ją było ustawić. Myślę, że taki prezent zadowoli naprawdę wielu mężczyzn i nie tylko, i może się przydać w naprawdę wielu sytuacjach. Różnego rodzaju zestawy to rzeczy, które mogą naprawdę posłużyć też w wielu przypadkach. Moja propozycja taka, która wpada mi na pierwszą myśl, to są bity, czyli zestaw jakichś bitów od mniejszych po większe, które na pewno się przydadzą podczas czy to remontu, czy budowy domu. No, często zdarza się tak, że jakiś bit jest nam potrzebny troszeczkę większy od tego, który mamy i troszeczkę mniejszy od tego, który mamy. I akurat tego pośredniego nie mamy w swoim zapleczu skrzynkowo-narzędziowym, więc im więcej tych bitów, to myślę, że lepiej, bo są różne sytuacje, różne końcówki mogą być przydatne.
Z takich też zestawów, no to myślę, że zestaw wierteł może się przydać, też właśnie od takich mniejszych po większe. I tu też w zależności od tego, jakie są potrzeby, czy bardziej mają być to wiertła do wiercenia w ścianach, czy, czy w drewnie, no to wtedy też dostosować je, czy, czy w metalu, no to wtedy też dostosować je do osoby, która po prostu będzie takich wierteł potrzebować. Kolejna rzecz, która również mam wrażenie, że przyda się w każdym domu, tak samo jak wkrętarka, to jest dalmierz, który na pewno zastąpi zwykłą miarę w sytuacjach, gdzie potrzebujemy zmierzyć jakieś mm, dalsze odległości i pięciometrowa czy dziesięciometrowa miara sobie z tym nie poradzi. Czy po prostu jak nawet robiliśmy sufity, bardzo często dalmierz nam się przydawał, żeby właśnie zmierzyć sobie jakąś odległość od jednego do drugiego i nie musieć mieć do tego drugiej osoby, która podtrzyma nam końcówkę taśmy od miary. Ja z dalmierza korzystałam bardzo często podczas budowy, no i sądzę, że nawet w domu, kiedy chcemy zmierzyć jakąś odległość przy zakupie nowej szafy czy przy zakupie łóżka, taki dalmierz na pewno się przyda. Latarka zakładana na głowę niektórym osobom może wydać się dosyć śmiesznym pomysłem, ale powiem Wam szczerze, że ona przydała nam się wiele, wiele razy. Głównie przydała się na początku budowy, kiedy jeszcze nie mieliśmy tutaj prądu i światła, to często chodziliśmy z taką latarką na środku czoła, żeby coś tutaj zobaczyć. Ale no nie tylko, ona może się przydać do jakichś prac ogrodowych wieczorem, czy dla jakiegoś mechanika, żeby zajrzeć w dogłębniej gdzieś tam w czeluście samochodu, czy to, nie wiem, do jakichś właśnie prac związanych na strychu, gdzie jest ciemno, gdzie nie ma światła. Myślę, że takie rozwiązanie jest rewelacyjną opcją i na pewno się przyda w wielu, wielu sytuacjach. Jeśli jesteśmy już przy osobach, które zaczynają budowę domu, które są na przykład na etapie fundamentów, no to myślę, że świetnym pomysłem dla takich osób jest kupienie lampy budowlanej, która na pewno się przyda i która na pewno dużo pomoże. Tak jak u nas, my mamy żarówkę tylko zawieszoną tutaj właściwie za mną i gdzieś tam też w toalecie, a w reszcie domu posługujemy się taką lampą budowlaną, którą ciągniemy sobie na przedłużaczu. To jest bardzo przydatne, w szczególności kiedy ktoś będzie na przykład robił sam gładzie albo będzie chociażby malował ściany. Na pewno taka lampa się nie zmarnuje, też na jakichś późniejszych etapach można ją wrzucić do garażu i traktować jako taką lampę bardziej przemysłową.
Jeśli jesteśmy już przy tematach lamp, to jeśli chcecie, żeby taka lampa posłużyła danej osobie na dłuższy okres czasu i w jakichś tam częstszych sytuacjach, to myślę, że fajnym pomysłem jest zakup lampy bezprzewodowej. My mamy taką lampę bezprzewodową chyba też z Makity, które, do której wkłada się normalnie te takie akumulatorki co do, do wkrętarki, wyrzynarki czy do wszelkich tych sprzętów takich bezprzewodowych, akumulatorowych, i ona jest świetna, bo jest właśnie bezprzewodowa i można ją też normalnie włączyć za pomocą e, gniazdka, ale w razie potrzeby jest bezprzewodowa, można ją zabrać ze sobą właśnie w miejsce, gdzie zasilania nie ma, albo gdzieś na ogród. E, Nasi przyjaciele też mają taką lampę i ona nam na przykład służyła do jakichś e, oświetlania wieczornych grilli. Także na pewno jest to sprzęt wielozadaniowy i przyda się również po budowie domu. Jeśli chodzi o znowu temat stricte budowlany, to myślę, że fajnym pomysłem na prezent jest odkurzacz przemysłowy. I nie musi być to duża kwota, bo jeśli macie tam na przykład budżet trzysta złotych, to możecie kupić już odkurzacz Kärchera. To jest chyba model W D trzy, z którego my korzystamy i kosztował właśnie około trzysta złotych. Sprawdza się rewelacyjnie, całą budowę nam obskoczył i jeszcze pewnie będziemy go używać w garażu, jak budowa się zakończy, więc taki odkurzacz to jest rewelacyjna opcja. Ten, który my mamy, można przełączyć, że on ma funkcję zarówno do zasysania, jak i wypychania powietrza, więc może posłużyć, jakbyśmy się uparli, nawet jako dmuchawa do liści i jest na pewno wielozadaniowy. Także jeśli szukacie jakiegoś prezentu, to może fajnym pomysłem byłby właśnie taki odkurzacz budowlany. Kolejnym świetnym pomysłem dla każdego majsterkowicza, ale też no, sądzę, że dla każdego mężczyzny jest szlifierka kątowa. Ona się przyda nie tylko podczas prac remontowo-budowlanych, ale także później do jakiegoś majsterkowania, czy to do przycinania elementów metalowych, czy to plastikowych, czy to nawet drewnianych, jakby się uprzeć. Daje radę, można zakupić do niej różnego rodzaju tarcze. Jeśli na przykład wiecie, że ktoś ma taką szlifierkę kątową, a macie mniejszy budżet, no to może warto zapytać takiej osoby, czy nie potrzebuje nowej tarczy, a jeśli tak, to jakiej. Więc może to jest fajny pomysł właśnie na prezent o jakimś takim mniejszym budżecie, no bo sama szlifierka kątowa może być naprawdę droga. Dobra drabina to jest rzecz, którą ja sama chciałabym dostać w prezencie, jeśli bym takiej nie posiadała. My mamy jakąś taką drabinę, którą zakupiliśmy na Allegro, ona ma chyba cztery czy pięć metrów i przydała nam się naprawdę w wielu sytuacjach. Czy to podczas budowania naszego strychu u góry, czy to podczas jakichś prac gdzieś na wysokości, jak musieliśmy coś zrobić przy elewacji czy przy styropianie, czy to przy wyciąganiu gniazda ptaków, jak nam się zalęgły pod pod okapem dachu. Drabina w domu musi być i najlepiej jakaś taka właśnie porządna, długa, ogrodowa i to jest prezent na lata, który na pewno wielokrotnie się przyda. Więc jeśli macie kogoś, kto właśnie się wprowadził, albo kto urządza dom, albo kto się buduje, albo kto będzie za chwilę urządzał swój ogród, to myślę, że drabina to jest rewelacyjna opcja. Jeśli już jesteśmy przy ogrodzie, to myślę, że też fajnym prezentem jest na przykład taczka. To jest taka rzecz, o której może byście nie pomyśleli, ale no, taczkę też warto mieć. <laughs> My akurat dostaliśmy na prezent, w zasadzie Oskar dostał na prezent kiedyś pod choinkę taczkę i no, zrobiło to naprawdę spektakularny efekt, bo wszystkie <laughs> prezenty właśnie wjechały na tej taczce. Taczka się przydaje do dziś i przyda się pewnie jeszcze wielokrotnie podczas prac ogrodowych, więc myślę, że to też jest dosyć fajny pomysł. Jeśli mamy troszeczkę mniejszy budżet, to dla takiej osoby, która często coś remontuje, jest fajnym pomysłem pas pomocniczy, zapinany tutaj właśnie w pasie. I też w zależności od potrzeb może to być pas na jakieś takie drobne rzeczy, typu śrubokręty czy jakieś klucze. Jeśli ktoś na przykład jest hydraulikiem, to fajnie taki pas pomocniczy zakupić. Czy to do jakichś większych rzeczy, jak na przykład wkrętarka, można dokupić takie klamry, do których mocuje się właśnie wkrętarkę i ona sobie zwisa na takim pasie. No, z doświadczenia właśnie Oskara mogę powiedzieć, że taki pas bardzo mu się przydał podczas prac, no bo nie musiał za każdym razem, wiecie, czegoś odnosić, odkładać i tak dalej, tylko wszystko miał tutaj przy sobie, czy to wkręty, czy to właśnie wkrętarkę, czy jakieś śrubokręty, czy młotek, wszystko było bezpośrednio przy ciele, więc to jest na pewno fajne rozwiązanie, jeśli chcemy komuś ułatwić i usprawnić pracę. Wracając jeszcze na chwilę do takich narzędzi akumulatorowych, no to jeśli wiecie, że ktoś ma na przykład wkrętarkę czy jakiś inny sprzęt danej marki, to zapytajcie tej osoby, czy nie potrzebuje może dodatkowego akumulatora do tego sprzętu, bo takie akumulatorki też potrafią trochę kosztować, a czasami zdarza się, że mamy tylko jeden akumulatorek i nie jesteśmy w stanie kontynuować pracy po rozładowaniu, tylko musimy czekać, aż on się naładuje, więc może fajnym pomysłem byłoby po prostu dokupienie dodatkowej sztuki, które na pewno sprawi, że praca będzie szła sprawniej i szybciej. Tylko no tutaj już trzeba po prostu dopytać tej konkretnej osoby, jakiego sprzętu używa i jaki akumulator należy dokupić, no bo nie wszystkie są kompatybilne ze sobą.
E, może być też taka sytuacja, że na przykład ktoś może nie mieć ładowarki do tych akumulatorów. U nas <laughs> właśnie jest taka sytuacja i może dobrym pomysłem byłoby kupić, e, mm, właśnie Oskarowi na prezent ładowarkę do mm, akumulatorów, bo my mamy ładowarkę do akumulatorków z Boscha, ale do akumulatorków z Makity jeździmy zawsze mm, do naszych przyjaciół i <laughs> oni mają ładowarkę, więc tam Oskar sobie podładowuje te, te baterie. Może warto by było po prostu kupić, żebyśmy mieli swoją. To na razie wszystkie pomysły, które przyszły mi do głowy. Koniecznie dajcie znać, czy się z nimi zgadzacie, czy, czy Wam może pomogłam, czy znalazło się na tej liście coś, co wykorzystacie. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!